Siemano, z tej strony Patryk z kanału Piłkarskie DNA.
Oraz Sebastian.
Dzisiaj przyszła pora na wykonanie tier listy. Wcześniej już robiliśmy w Ekstraklasie, teraz przechodzimy szczebel niżej, czyli do pierwszej Ligi Polskiej. No, adekwatnie założyłem koszulę, no bo poziom rozgrywek jest bardzo <laughs> duży. To Polska Liga to najlepsza liga na świecie.
No.
Nim zaczniemy, to możecie subskrybować nasz kanał, gdzieś tu pomiędzy nami.
Gdzieś tu, o właśnie tu będzie przycisk.
O, tu właśnie chodzi o przycisk. I co no, chyba możemy zaczynać, nie?
No, zaczynamy. No to mamy pierwszą Arkę Gdynia, która jest obecnie na pierwszym miejscu. Ma tyle samo punktów co Bruk-Bet Termalica. I teraz zastanawiam się, na które miejsce tutaj dać, bo patrząc, że dwa sezony wcześniej Arka zajmowała miejsce w barażach i w finale przegrywała najpierw chyba z Puszczą Niepołomice wtedy, a teraz w poprzednim sezonie z Motorem, to nie wiem.
No. No właśnie. Mhm. Wiesz co, ja bym dał ich na trzecie miejsce.
Mówisz, że na trzecie?
Tak, myślę, że jeszcze ich ktoś przegoni. Dałbym ich na trzecie miejsce.
No dobra, okej. Teraz jest Miedź Legnica, która i traci 6 punktów właśnie.
Jest trzecia. Myślę, że ona może powalczyć o awans i ja bym jej dał też drugie miejsce.
No to ja bym dał może drugie miejsce. No dobra. Teraz mamy ŁKS, który początek sezonu miał kiepski, a teraz no... To,
W ogóle tu jeszcze dla ustosunkowania to pod naszą kamerką macie aktualną tabelę, cały czas się wyświetla, więc możecie też sobie sprawdzić, jak to na bieżąco wygląda. A więc dobra, ŁKS jest obecnie dziewiąty. Tutaj też patrzę na podgląd i traci 3 punkty do szóstego miejsca barażowego. I czy myślisz, że się tam znajdzie, czy nie?
chyba nie.
Nie.
Ze względu na to, że są pewne ekipy właśnie, które zajmą to miejsce w barażach, patrząc na ich formę teraz w rundzie wiosennej.
Ja bym ich dał na ósme miejsce.
Więc ósme.
No.
No akurat może być. To na razie tak, a później będziemy ustawiać.
No tak.
Kotwica Kołobrzeg, która patrząc na to, że obecnie no, mają problemy finansowe też ze względu i też wielu zawodników poodchodziło z klubu ze względu też na rynek.
Ale teraz ściągnęli właśnie czy Białorusinów, czy Ukraińców i wyszli ze strefy spadkowej, więc no dosyć dziwna sytuacja. Ale no ostatecznie myślisz, że się utrzymają?
Ja myślę, wiem, może niektórzy mogą się ze mną nie zgodzić, ale ja dam 16.
Ja myślę.
miejsce, że Niby coś tam będą próbowali ugrać, żeby nie spaść, ale no to będzie kwestia jeden, dwóch punktów, ja to daję.
No dobra, niech tak będzie. No i dalej jest Odra.
Odra Opola, która <laughs> właśnie jest 16.
<laughs> Nowy stadion dostali. Kibice Magdeburga im zdewastowali od razu <laughs> toalety.
No.
Ale ja myślę, że oni powinni się utrzymać. Na razie ich dajmy do miejsca 11-15, później będziemy przesuwać.
No dobra, to okej. Teraz jest Chrobry Głogów, który jest na 14. miejscu i właśnie punkt ich dzieli od strefy spadkowej.
No to też będzie w tej kategorii na pewno. A i czy będzie przed Odrą, czy za Odrą według ciebie? Myślę, że przed.
Raczej przed.
No dobra, niech będzie.
Górnik Łęczna.
Jest aktualnie 11, środek tabeli. Dałbym ich na pewno do kategorii 7-10 i nie no.
Ale czy przed ŁKS-em wyżej? Raczej nie, ja bym dał tak.
Albo czy byłby 11? Czy Stal Rzeszów spadnie? Dobra, niech będą 10 na razie.
Na razie na 10. miejscu. Teraz GKS Tychy, które
Jest 12.
no, zresztą właśnie patrząc na to, to od 12 do 6 miejsca to bardzo niewielka ilość punktów ich różni, bo można zauważyć, że 5 tylko.
No niby tak.
A pomiędzy właśnie 13 miejscem, no to jest 11 punktów praktycznie.
No tam też są tutaj drużyny jak Stal Rzeszów czy ŁKS, Znicz, no co na pewno będą walczyć i są w lepszej formie niż GKS Tychy i ja bym tak szczerze ich dał na
Myślę, że
11-12 miejsce, coś takiego.
no raczej przed Chrobrym Głogów będą.
Przed Chrobrym.
Teraz Pogoń Siedlce, który jest ostatnia i
I pytanie, czy przegonią Stalową Wolę, czy nie? To jest zagwozdka.
wiesz co, no tak się zastanawiam. Wydaje mi się, że chyba nie. Raczej będą na ostatnim miejscu.
Może tak być. Polonia Warszawa, która
Które jest, no naprawdę dobrze grają.
dobrze grają,
Są na 5. miejscu.
będą walczyć o Ekstraklasę.
Dlatego ja tutaj bym dał 4. miejsce.
Czwarta aż? Myślisz, że Wisła Płock przegonią, która ma 6 punktów więcej?
Myślę, że
Wisła Płock będzie walczyła na pewno o pierwsze dwa miejsca.
no z jednej strony tak, ale myślę, że Wisła zajmie tutaj u mnie właśnie 5. miejsce, ale na razie przejdziemy do Stali Rzeszów, która jest 10.
Która jest 10.
<laughs> Patrz.
Myślę, że oni mogą przegonić.
Myślę, że ŁKS przegra.
Górnik Łęczna na pewno przegonią, ale czy ŁKS?
Ale
Nie. ŁKS-u myślę, że nie przegonią, ale Górnik Łęczna przegonią.
No dobra. I teraz jest Ruch Chorzów, który jest na siódmym miejscu. Czy oni wejdą do barażu? Czy Wisła Kraków właśnie?
No właśnie. Kosztem Wisły czy nie?
Wydaje mi się, że chyba przejdą kosztem <laughs> Wisły, myślę tak.
No patrz.
Patrząc na to, że Wisła w poprzednich sezonach no, walczyła właśnie o te miejsca barażowe, no to kiepsko im to wychodziło, dlatego myślę, że chyba Ruch wejdzie do ostatniego miejsca gwarantujące ich baraża o walkę o Ekstraklasę.
No dobra, to mogę się zgodzić z tobą. I teraz jest Warta Poznań.
Która jest 15.
Klub, który spadł w poprzednim sezonie z Ekstraklasy. Teraz jest na pograniczu spadku do drugiej ligi, bo jest tylko jedno miejsce nad strefą spadkową.
I mają tyle samo punktów co Odra Opole właśnie, która jest aż 16.
Myślę, że Warta nie spadnie, ale będzie gdzieś na pograniczu 14 a 13 miejsca.
Ja dam 14 miejsce chyba.
Przed Odrą myślisz?
No, jakoś tak. I teraz jest Wisła Płock, która
No dobra. Jest czwarta.
dam na piątym miejscu.
Myślisz, że będzie za Polonią? Bo to jest 6 punktów różnicy, to w sumie dużo.
Tak, tylko wiesz, że jeszcze zostało 10 kolejek ogólnie, to może się wszystko wydarzyć. Ja myślę, że Polonia raczej utrzyma tą formę jeszcze co ma i myślę, że raczej zajmie to czwarte miejsce, ale i tak będą walczyli bezpośrednio, jeżeli by grali w barażach. To ciekawe w sumie, kto przejdzie.
No dobra, no. No Stalową Wolę na pewno do spadku. Raczej myślę, że tu się nie podniosą. No, też tak myślę.
Ale będą przed Pogonią Siedlce.
Czyli chyba trzej Beniaminkowie tak to by spadli według nas?
No, chyba tak myślę. No i teraz jest Znicz Pruszków, który jest dla mnie zaskoczeniem w sumie w pierwszej lidze, że dosyć dobrze grają.
Możliwe.
Dlatego jak typujesz, na którym miejscu skończą?
Jak typuję? Myślę, że trochę spadną, bo to jest tylko pomiędzy nimi, a na przykład 12 GKS-em tak są tylko 3 punkty różnicy. To myślę, że skończą sezon na 11 miejscu, że trochę spadną z formy.
O, no to nie. No to nieźle. I teraz Wisła Kraków. To będzie chyba siódma, myślę.
Czy ŁKS ich jeszcze wyprzedzi, no bo tylko 3 punkty to są.
Myślę, że chyba nie.
Myślisz, że nie?
Nie, raczej siódme miejsce będą mieli. I zostaje teraz Bruk-Bet Termalica, która raczej wygra tą pierwszą ligę i awansuje no, na pierwsze miejsce do Ekstraklasy.
No dobra, no to była przewidywana tabela według nas na koniec sezonu.
Mhm.
No to jeszcze na koniec powiedzmy, kto według Ciebie awansuje z baraży. Jak tu jest Arka, Polonia, Wisła i Ruch.
Wiesz co, tak teraz myślę?
Znając życie, pewnie Wisła Płock awansuje z baraży.
Też tak myślę, więc
No bo już mają doświadczenie też właśnie grając na wyższym szczeblu, że nie utrzymywali się tak po środku albo w dole tabeli, że raczej myślę, że będą chcieli wrócić do elity.
no dobra, no to była nasza tabela. Możecie obserwować nasz kanał nie tylko na YouTubie, ale także na TikToku. Też ruszyliśmy tam z serią oceniania formy zespołów z Ekstraklasy. Nawet się dobrze przyjęło, więc możecie wpaść. Nazwa taka sama jak na YouTubie. To no,
Znaczy możemy podesłać link w sumie w komentarzu.
możemy.
No to wtedy. Jeżeli Wam się ten film spodobał, to możecie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę i czekajcie na nowe odcinki, bo będzie się działo. I do następnego. Siemano.